Siemanko, ja jestem Rowashi i od razu na wstępie chcę powiedzieć, że ten film wrzucam na, zarówno na ten kanał, jak i na mój drugi kanał, do którego link wyświetla się tutaj, tutaj w karcie, chyba tutaj. Jak nie, to zmienię, nie? Jak nie, to odwrócę. Ale dobra, mniejsza, to jest taki krótki film, więc po prostu chcę ci tutaj pokazać, jak oszukać grę LEGO The Hidden Side. Yy, czyli po prostu jak grać w tą grę jako łowca bez zestawów, ponieważ znalazłem na to sposób i nie spotkałem się nigdzie na internecie właśnie z tym sposobem, więc mogę na razie uznać, że jest to mój autorski sposób, że sam go odkryłem, ale jeśli jednak któraś osoba z was po prostu widziała już ten sposób gdzieś na internecie, no to zachęcam do dyskusji w komentarzach. Nie napisać mi w komentarzu ewentualnie na jakim kanale, albo po prostu wysłać link do tego kanału, albo coś. Najpierw zajmę się aplikacją, samą aplikacją. Ja sobie będę siedział tutaj, tak z boku, żeby było spoko. I co ja tutaj mam? Mamy właśnie tutaj opcję duch i opcję łowca. Ja już mam siedemset siedemnaście subskrypcji, ponieważ w tej grze zbieramy subskrypcje, dusze i coś tam jeszcze, nie pamiętam co. I dobra, i chcemy grać jako łowca. Yy, I tutaj mamy właśnie różne, różne zestawy i właśnie żeby w to grać, załóżmy, nie wiem, chcemy... Nie, nie chcemy laboratorium. Weźmy sobie coś prostego, nie wiem, na przykład yy, krewetkową chatę, o. Chcemy sobie zagrać w krewetkową chatę i teraz już jak widzimy, a nie, jeszcze nie widzimy, <laughs> jeszcze nie widzimy, bo na razie jest instrukcja. Ale tak, yy, krewetkowa chata i od razu teraz się wyświetla taki blueprint, nie wiem jak to do końca nazwać, ale się wyświetla właśnie, wyświetla się właśnie obraz, który dopasowany do zestawu pod odpowiednim kątem yy, pozwoli nam grać. Chcę teraz przejść do tego, jak zagrać jako łowca bez zestawu. Także to na razie wyłączam i zapraszam na mój pulpit na komputerze. Dobra, sprawa jest banalnie prosta, ponieważ wystarczy po prostu, że włączymy sobie naszą przeglądarkę, w moim, w moim wypadku jest to Safari, i włączymy stronę lego kropka brick instructions kropka com. Dlaczego, już Ci tłumaczę. Jest to strona, która zawiera wszystkie, ale to dosłownie wszystkie instrukcje do LEGO. Same instrukcje. Także to też jest fajne. Teraz klikamy po prostu w zakładkę kategorie i zjeżdżamy na dół i szukamy hidden side. Ja tutaj akurat mam już jakby oznaczone. Szukamy właśnie hidden side i tutaj szukamy to, czego chcemy. W moim wypadku była to krewetkowa ta restauracja czy coś tam, nie? Tu jest łódka Shrimp Shack Attack. Czyli po prostu klikamy to i teraz możemy albo jechać z każdą stroną po kolei i po prostu szukać, albo znaleźć tą stronę. Ponieważ jest to strona wyświetlana właśnie z zestawu. I teraz wystarczy, że nakierujemy i działa. I tak to tak naprawdę wygląda. Teraz możemy grać jako łowca właśnie tutaj z zestawami takimi.
Ale to już jak, jak się w to, jak się gra w takie rzeczy, no to, to już trzeba samemu sprawdzić. Yy, sprawdźmy jeszcze z innym zestawem. Yy, w jaki jeszcze nie grałem? W pociąg nie grałem. Zobaczmy, czy z pociągiem też to zadziała. Dobra, pociąg tutaj wybieram. Pociąg wybrany i teraz tak. Graj. Gotów. Dobra, pokaż mi blueprint. Dobra, czyli to jest takie coś. Dobra, z pociągiem to też działa, tylko w tym wypadku akurat trzeba po prostu ustawić telefon pod odpowiednim kątem. W każdym bądź razie, jak widzisz, to normalnie działa. Cel pozbądź się mroku, wiadomo, dobra, to ja się tym nie będę zajmował. I to by było na tyle. To by było na tyle. Także dzięki serdeczne za oglądanie tego krótkiego filmu. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostaw lajka. Jeśli jesteś tutaj nowy bądź nowa, to zostaw subskrypcję. I tak jak mówię, jeśli ktoś już z Was widział taki sposób na granie w LEGO The Hidden Side y, jako łowca bez zestawów, no to oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach. Ja nie widziałem, więc y, na razie, na razie mogę mówić, że jest to mój autorski sposób. A jeszcze jeśli chcesz wystartować w konkursie na taką maskotkę Pikachu dwadzieścia centymetrów, który już za niedługo się skończy, no to serdecznie już teraz Cię zachęcam. Jedyne co trzeba zrobić, to zostawić lajka, zostawić subskrypcję i napisać w komentarzu hashtag rowashi approved, a każde udostępnienie tego filmu na swoich social mediach i zachęcenie jak największej liczby osób do odwiedzenia tego filmu zwiększa twoją szansę na wygraną. Także warto, po prostu warto. No i to by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Na razie i cześć!